Let me get a pop when the beat goes.
Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Kudłaty. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak wgrać plugin na serwer Counter-Strike 1.6. Dobra, więc na początku wchodzimy w Google, wpisujemy, jaki plugin chcemy wgrać na serwer. W moim przypadku będą to asysty. Wpisujemy asysty przy zabiciu AMXX. A, mała literówka, ale nic. No. Mamy. Wyskoczyło nam asysta przy zabiciu plugina AMX. Wchodzimy w tą stronę. Poczekajmy, aż się otworzy. Mam parę uruchomionych programów, więc takie troszkę lagi, ale to nic takiego. No i dobra, mamy tutaj opisany plugin. Co trzeba zrobić, jak go zainstalować. Kto go wykonał, prawda, do czego służy. Instalacja plugina, jak widzicie, standardowa. Tu macie kewrary, co można, czego nie można. Co tutaj opisuje wszystko. Zmienia się to wszystko w SMA. Dobra, i na samym dole postu lub tematu będą załączone pliki. No i je pobieramy te dwa, AMX i SMA. Dobra, ja już pobrałem, więc nie będę pobierał. Więc zacznijmy. Wchodzimy w pukawkę, twoje serwery, wybieramy na serwer, na którym chcemy wgrać plugin i potem wchodzimy w edytor plików. Dobra, no jak już weszliśmy w edytor plików, wchodzimy w folder C Strike, później Addons, AMX ModX i wybieramy plugins, folder plugins i w prześlij pliki i ich przesyłamy do plugins AMXX, plik AMXX, tak. Jak widzicie, już się przesyła, przesłało się. Wychodzimy tu, naciskamy ten folder, wchodzimy w scripting i prześlij folder, prześlij plik. Oczywiście pliki też można przenieść, nie trzeba przesunąć na, no po prostu przesunąć, prawda? O, w taki powiedzmy sposób, że klikamy i przenosimy. Ja tego nie będę robił, bo już to wgrałem. Dobra, wychodzimy z tego, wchodzimy w configs. Oczywiście tu macie podane ścieżki co i jak. Wchodzimy w configs i szukamy folderu lub pliku plugins.ini.
Dobra, kiedy już jesteśmy w pliku, to zjeżdżamy na sam dół i zaraz widzimy się po przerwie. Dobra, już jestem, sorka. Jak widzicie, jestem w pliku plugins.ini. Wchodzimy na... Jak widzicie, mamy dwa te pliki, Kill Assist AMX i SMA. Klikamy prawym przyciskiem na plugin, zmień nazwę i powiedzmy bierzemy nazwę. Potrzebna jest nam nazwa tego pluginu. Wchodzimy teraz w tu i dopisujemy na końcu AMXX, prawda? Ja już mam napisane, więc o, AMXX, muszą być dwa X i zapisujemy. Kiedy już to zrobiliśmy, wychodzimy i restartujemy serwer. Już mamy wgrany plugin na serwerze. Na 100% on działa, bo sprawdzałem to wiele razy. Co wam mogę powiedzieć? No, poradników będzie takich jeszcze więcej. Będę nagrywał również filmiki z Counter-Strike'a, ale to już za niedługo. Jeżeli się podobał filmik, daj łapkę w górę, przepraszam. Daj łapkę w górę i daj suba. A na pewno się postaram, żeby więcej filmików takich było. No to siemanero.